Hop, hop! Gdzie Wokulski? Pojechał w pole oglądać miejsce na cukrownię. <laughs> Akurat.
Tak śmiesznie wyglądam?
Niespodziewanie. Kiedy mi powiedziano, że jest pan kupcem, pomyślałam, człowiek rachunkowy, taksuje drzewa, a na niebo nie patrzy, bo to nie daje procentów. A tymczasem, cóż widzę? Dawno wyjechał pan z Paryża?
Jutro będzie tydzień.
Ach, kochane miasto.
Imponujące. Dopiero tam zrozumiałem, że człowiek jest tylko pozornie istotą drobną i wątłą.
Powiedz mi pan, czy to wielka przyjemność dorabiać się majątku?
Nie.
Ale wydawać przyjemnie.
Tego nie wiem.
<laughs> Ja postanowiłam wydawać masę pieniędzy.
No i?
No i wydaję. I nudzę się. Z dziesięciu wybieram jednego. Bawię się nim. Marzę.
A potem?
Wybieram nowego.
Często?
Choćby co miesiąc. A cóż pan chce? Taka jest miłość wieku pary i elektryczności.
Tak. Nawet przypomina kolej żelazną. Leci prędko i bierze pasażerów ilu się da.
Uff.
Sformułowałem tylko to, co sama pani mówiła.
Już pan skończył?
Tak.
Więc teraz ja panu powiem. Kiedy kobieta marzy o idealnej miłości, wyśmiewacie jej złudzenia. A potem, kiedy je już utraciła, mówicie jej, tobie nie wolno kochać, ty już nie będziesz nigdy prawdziwie kochana, boś straciła złudzenia.
Jestem pani głęboko wdzięczny. W jednej chwili dowiedziałem się od pani więcej.
<laughs> Ode mnie zdaje się panu. A teraz proszę mnie pocałować. Jest pan rzeczywiście interesujący.